Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis, chciałbym zaprosić Was do materiału, w którym przedstawiam, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o mod Greenhouse Modular. Jest to mod, który został stworzony przez Kastor DS Agrarservice. Pojemność modu 32,45 MB, został wydany 12 września 2023 roku. Dlaczego jest ciekawy? No jest troszeczkę rozbudowany, ponieważ głównie chodzi o te szklarnie, które tutaj są postawione, jak i również są dodatkowo, można postawić sobie takie magazyny, taki żółty, ten co tam widać. Ale główny temat kręci się koło tej szklarni, także wszystkie te budynki, które są tutaj, zarówno tamten mały w rogu, jak i ten zielony taki mniejszy, później tutaj ten większy, te trzy tutaj, one są powiązane właśnie z tą szklarnią lub zaopatrywaniem. Jak sobie wejdziemy tutaj w ten mod, ikonka tego modu właśnie wygląda w ten sposób. Tutaj mamy do zakupienia dwie palety różnego rodzaju, które są tutaj wymagane, ale głównie chodzi o tą paletę tutaj. To jest to produkt, który jest wymagany przy tych szklarniach. Wejdziemy sobie w budowę, w produkcję, szklarnię. No i tak, mamy trzy podstawowe szklarnie, no i tutaj są te modułowe szklarnie. O co chodzi? To jest właśnie ciekawe, bo można sobie budować jak dużą chcemy szklarnię o różnych kształtach, szerokościach. Także jest duży wybór właśnie. Tylko jest jeden mankament. Musi być płaska powierzchnia, bo jeśli nadarzy się, że będzie coś, jakiś uskok albo coś, to już może być problem z tym. Także tutaj widzicie, są różne wariacje, a jeśli obracamy, to jest to stopniowo, nie jest to płynnie. No i mamy trzy tutaj boki zaszklone i trzy boki nieoszklone, które łączymy z innymi modułami w ten sposób. Czyli na przykład mamy coś takiego, że jest możliwość, później musimy włączyć kolizję i podpiąć do budynku reszty, żeby po prostu się ładnie to zgrało. Tutaj mamy, jakby powiedzieć, taki bok właśnie tutaj, co jest zastosowane, czyli jest to przedłużenie tego elementu, który Wam pierwszy pokazywałem. Później jest element, który jest takim ala przejściem, bądź no raczej przejściem do następnego modułu. No i tutaj mamy zakończenie bądź początek również. Możemy zrobić tak jak tutaj mam zrobione szklarnie przejazdowe, co może być dużym ułatwieniem, jeżeli taka szklarnia, gdzie trzeba cofać przez dłuższy ten, tak jak tutaj tak zrobiłem. Także to zależy od Was, jak sobie to ustawicie. Tutaj mamy kolejny moduł, właśnie to jest ten, który zamyka szklarnię. Tył jeden, tył drugi, bo to są dwie wersje. Później mamy moduł, który umieszczany jest po środku z zakończeniem, czyli jeśli byłby tu jeszcze jeden moduł z tej strony, to w tym miejscu bym musiał zamontować ten moduł, żeby była przestrzeń w środku. No i tutaj jest moduł taki, który też się znajduje w samym środku, czyli tutaj w tym miejscu jest umieszczony ten moduł, czyli bez ścian po prostu, ten przestrzenny. Tu mamy kolejny ten moduł przejściowy również. Tutaj mamy moduł zamykający środkowy również. Z bramą, tamten z bramą, ten bez bramy jest. Bez bramy. Tutaj też inna wersja tego modułu zamykająca. Tu jest przejściowa z inną stroną ściany, to tak samo. Także tak jak widzicie, jest tutaj dużo wariacji, które pozwala nam na ułożenie tej szklarni jak chcemy, w zależności do terenu i w ogóle. Teraz jak sobie wejdziemy tutaj, to jest właśnie ciekawe, bo jest duża przestrzeń. No i każdy moduł to jest jeden sektor, do którego musimy dostarczyć wodę, produkty, które wymagane są przy produkcji. Czyli jak sobie wejdziemy tutaj na przykład tu, czyli musimy dostarczyć wodę, ten produkt, który musimy zakupić na paletach, który jest tutaj wymagany, czyli to GS Substrate, a to jest GS Substrate Distributor, jest budynek do tego. Są tutaj właśnie dwie rzeczy, czy to trzeba dostarczyć do budynku, Albo w takiej postaci, a drugi jest, który jest dostarczany do budynku i rozprowadzany chyba. Tak to rozumiem. No i później w innych budynkach jeszcze mamy wodę specjalną, która jest pozyskiwana i ciepłe powietrze to jest też właśnie te budynki tam osobne, które zaraz Wam opowiem. Także no, szklarnia wtedy przy budowie właśnie tej modułowej no, jest taka przestrzenna, takie typowe duże szklarnie, jak są do hodowania konkretnie takich warzyw, czyli na większą skalę. No, czyli jeśli chcemy truskawki, sałatę, pomidory, no to mamy tutaj takie możliwości, bo to jest, są dwie wariacje składników. Także oryginalne od Giantsa są takie szklarnie przydomowe, a to są już takie bardziej produkcyjne, do takich dużych farm, bardziej zaawansowane. No i tutaj mamy właśnie pozyskiwania tych środków, które są wykorzystywane w tej szklarni. Jest jedno z nich, czyli tutaj musimy dostarczyć diesel, olej napędowy, żeby pozyskać wodę, tą specjalną. Tutaj widać. Tu mamy kolejną produkcję, gdzie możemy pozyskać sobie właśnie ciepłe powietrze, które jest wykorzystywane właśnie tam w tej szklarni. No i jedna z większych fabryk, która jest wymagana przy tej produkcji, to jest tutaj. No i tutaj produkujemy również, tam było wykorzystanie metanu do ciepłego powietrza, tutaj mamy wióry i słomę do pozyskania ciepłego powietrza, ale też również otrzymujemy ładowanie elektryczne z tego, także to jest bardziej rozbudowane. Tutaj mamy miejsce, gdzie sobie właśnie dostarczymy ten produkt ze sklepu i pozyskamy to GS Substrate Distributable. No, coś takiego. I to jest też potrzebne do szklarni. Także to tu się przetwarza. Tutaj mamy, gdzie pozyskamy tą specjalną wodę, bo to mamy wodę, którą pozyskamy tam z tamtego małego, którego pokazywałem na początku.
gdzie później tutaj z dwóch nawozów pozyskujemy tą nutrient water. No a tu mamy mod, w którym sobie przechowamy palety, które wykorzystujemy sobie do tego lub nie. Nie muszą być ogólnie palety. No i ten modułowy magazyn, tu widzicie, już jest problem właśnie, jest troszeczkę nierówna ta nawierzchnia i już był troszeczkę problem z ustawieniem tych modułów tutaj. To jest taki magazyn, w którym możemy przechowywać sprzęt, no i nie tylko. Tak wygląda od środka. I to są moduły, zaraz wam pokażę, jak to wygląda, które się łączy ze sobą. Można pozyskać różnej wielkości właśnie, stworzyć taki magazynek sobie, który również daje dochód, ponieważ na dachach są umieszczone panele. Dobra, teraz sobie wejdziemy tutaj i mamy budynki. Jak już jesteśmy przy tym, tu jak widać są trzy rodzaje właśnie tego, trzy wariacje. To jest jedna z nich. Obracamy to stopniowo właśnie w ten sposób. No i tak jak tutaj stawiamy i budujemy jedno koło drugiego. Na takiej samej zasadzie jak szklarnie, czyli ten element, który tutaj mam, to jest właśnie ten. I do tego elementu później dorzucamy drugi z drugiej strony i mamy pozyskany właśnie taki ten. To też widać właśnie ten uskok tej ziemi. Także ma to fajny potencjał, ciekawy, ale to tylko zastosowanie przy naprawdę płaskich nawierzchniach. No i tu jest środkowy element, który jest tutaj. Każdy element 480 na miesiąc pozyskuje dochodu. Także tutaj w tym przypadku jest 6 razy 480. Tu też również są te, zaraz przejdziemy do nich. To jest już w silosach. Tutaj mamy właśnie, to jest ten do przechowywania palet budynek. Później mamy tutaj, co to była ta produkcja, to będzie w produkcji. Teraz tutaj są te budynki. To jest jeden właśnie ten, gdzie się produkuje tą wodę specjalną. Tutaj, gdzie się przetwarza właśnie te palety, które są później do wykorzystane w szklarni. Tu jest ten mały budyneczek z wodą. Tutaj mamy ten budynek.
na ciepłe powietrze. No i ten duży do pozyskania ciepłego powietrza oraz tam prądu. Także jeśli ktoś tam lubi się bawić właśnie takie bardziej skomplikowane produkcje, no to jest fajny pomysł, bo można sobie zrobić farmę pod kątem właśnie takiej mega produkcji szklarniowych, takich naprawdę z prawdziwego zdarzenia, bo pomysł jest naprawdę ciekawy. Naprawdę mi się to podoba i nie ukrywam, że chciałbym sobie to też spróbować, pobawić się tym. Tylko tak jak mówię, no, to potrzebuje naprawdę czasu, trochę skupienia, żeby to postawić, jak i również później, żeby się tym zająć. O. Zazwyczaj jeśli ktoś robi farmę, prowadzi farmę i ma takie duże szklarnie, no to już na przykład odchodzą mu na przykład, nie wiem, hodowla zwierząt, czy tam uprawy, albo jedno, albo drugie później. Bo żeby to wszystko poogarniać, no to trzeba mieć talent, że tak powiem. Dobra, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że to troszeczkę naświetliłem Wam dość ciekawy mod, który może zainteresować niektórych z Was do tego. No i to właśnie mi się podoba, że farming się zaczyna rozwijać w takim kierunku, że zaczynają się robić różne gałęzie i w zależności, którędy chcemy pójść, możemy po prostu rozwijać farmę. I to jest właśnie jeden z tych elementów, który jest naprawdę ciekawy w tym farmingu. Dobra, dzięki za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia. Na razie. Cześć.